Witajcie, mam na imię Marzena, a to jest kanał New Life. Dzisiaj chciałabym przedstawić Wam nową metodę, którą wprowadziłam do swojej pracy z klientem. Tą metodą jest numerologia. Historia powstania numerologii sięga daleko w czasie i związana jest z wieloma kulturami i cywilizacjami na przestrzeni wieków. Początki numerologii można znaleźć w starożytnych Chinach, Indiach, Egipcie, Grecji i innych starożytnych społecznościach. W starożytnych Chinach numerologia była praktykowana już około 4000 lat temu. Chińczycy wierzyli, że liczby mają wpływ na los jednostki, na losy królestw. Systemy oparte na chińskiej numerologii były używane do analizy daty urodzenia oraz innych liczb w celu przewidywania przyszłości i osiągnięcia równowagi. W starożytnych Indiach systemy numerologiczne były stosowane w filozofii i astrologii. Podstawy indyjskiej numerologii można znaleźć w wedyjskim systemie cyfr, opartym na sanskrycie. Liczby miały kluczowe znaczenie w astrologii wedyjskiej i pomagały analizować indywidualne przeznaczenie oraz predyspozycje danej osoby. W starożytnym Egipcie liczby były ściśle związane z astrologią i z magią. Wierzono, że liczby mają moc magiczną i wpływają na wydarzenia życiowe. Wielu egipskich kapłanów i uczonych poświęcało się badaniu liczbowych tajemnic. Starożytna Grecja. Tam liczby były powiązane z mitologią, filozofią. Pitagoras, znany grecki filozof i matematyk, jest uznawany za jednego z głównych prekursorów numerologii. Jego prace na temat teorii liczb i relacji między liczbami odegrały ważną rolę w rozwoju późniejszych systemów numerologicznych. W ciągu wieków numerologia ewoluowała, wzbogacała się o różne techniki interpretacyjne oraz systemy analizy liczb. Współczesna numerologia, taka jaka jest znana dzisiaj, zawdzięcza wiele wpływom różnych kultur i naukowych podejść do tematu. Numerologia obecnie cieszy się coraz większym powodzeniem jako narzędzie do samorozwoju, refleksji i poszukiwania sensu w życiu.
Portret numerologiczny, który jest tworzony na podstawie analizy i interpretacji różnych liczb związanych z daną osobą, na podstawie jej daty urodzenia, imion i nazwisk, pokazuje wiele aspektów związanych z jej życiem i osobowością. I oto kilka rzeczy, które może pokazać taki portret numerologiczny. Jest to na przykład osobowość i cechy charakteru. Portret numerologiczny może ujawnić główne cechy charakteru danej osoby, takie jak jej mocne i słabe strony, predyspozycje i osobiste wyzwania. Dzięki temu klient może zyskać głębsze zrozumienie samego siebie. Inną rzeczą to na przykład potencjał i talenty. Numerologia może pomóc odkryć ukryty potencjał danej osoby oraz jego unikalne talenty, które może wykorzystać w swoim życiu i karierze. Przeznaczenie i życiowa ścieżka. Taki portret może dostarczyć wglądu w to, jakie wydarzenia i doświadczenia mogą pojawić się w życiu danej osoby. Może pomóc zrozumieć, jakie są jej cele i przeznaczenie oraz jakie kroki powinna podjąć, aby osiągnąć sukces i spełnienie. Inną dziedziną to związki międzyludzkie. Numerologia może przeanalizować również zgodność i dynamikę relacji międzyludzkich. Może pokazać, jakie są szanse na harmonię i współpracę w danym związku oraz jakie wyzwania mogą wystąpić. Okresy cyklu życia to kolejna dziedzina, którą pokazuje numerologia. Generalnie ta nauka opiera się na cyklach liczbowych, które odzwierciedlają różne okresy życia danej osoby. Portret numerologiczny może pokazać, w jakich fazach życia klient może się znajdować, co może pomóc w lepszym zrozumieniu wyzwań i możliwości w danym momencie. Rozwój osobisty i zawodowy. Na podstawie portretu można zidentyfikować obszary do rozwoju osobistego i zawodowego oraz pracy nad sobą. Może to pomóc w podjęciu świadomych działań w celu poprawy jakości swojego życia zawodowego i prywatnego. Dzięki wprowadzeniu numerologii do sesji ja wiem, jak z Tobą pracować, a Ty wiesz, nad czym możesz pracować. Numerologia pokazuje trudności, z jakimi mierzyłaś się na przykład w trakcie dzieciństwa, a które mogłaś wyprzeć z pamięci. Pokazuje, dlaczego wciąż zdarzają Ci się podobne wydarzenia, co mają Ci powiedzieć, co jest do przepracowania. Pokażę też, z czym przyjdzie Ci się zmierzyć w dalszych latach Twojego życia, na co zwrócić największą uwagę, więc będziesz mogła się do tego przygotować.
Co ciekawe, dzięki numerologii można dodać do swoich imion i nazwisk tak zwane pseudonimy, które zmieniają ich wartości liczbowe i dodadzą Twojemu życiu energii, pewności siebie lub delikatności, w zależności od tego, czego potrzebujesz, aby zrealizować swój plan na to życie. Serdecznie zapraszam Cię do tego, abyś zapoznał się, zapoznała z ofertą w linku poniżej. Daj sobie możliwość poznania planu Twojej duszy na to życie. Dzięki temu łatwiej będzie je zrozumieć i zmienić, tak aby ten plan w pełni zrealizować. Jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, zapraszam oczywiście do kontaktu. A jeśli spodobało Ci się to, co tutaj usłyszałaś, kliknij kciuk w górę i zaskrybuj mój kanał. Z góry Ci za to dziękuję. Wszystkiego, co dla Ciebie najlepsze. Marzena.